Dzisiaj rano do pracy pieszo, a idę sobie Akulickiego a, przy szpitalu. Ostatnio znik zniknął tu mm, parkan, czy też płot, który ograniczał a, ulicę od strony szpitala, przy okazji remontu szpitalu, szpitala. No i stworzyła nam się piękna aleja. Tak sobie myślę, że gdyby zlikwidować ten chodnik i pozostawić to tak jak jest, a płot przesunąć w kierunku parkingu przyszpitalnego, to by powstała nam piękna aleja i piękny element e, takiego zielonego pierścienia śródmieścia Radomia, który właściwie, jakbyście spojrzeli na mapy, to się ciągnie wzdłuż całego śródmieścia. To są doliny Starego Potoku. Tam mamy potoku albo strumienia południowego, a przed nami mm, trochę dalej na północ, przed nami, czyli tam półtora kilometra strumienia, czyli Sadkówki, czyli strumienia a, północnego. A, no pięknie to wygląda. No i daje taki poczucie takiej przestrzeni, natomiast której tutaj brakowało wcześniej, dlatego że ta, ten chodnik właściwie zbliżał się do... Uczczony jest latarniami. No jak się wcześniej spacerowało, to z jednej strony było oczywiście płot, a z drugiej strony ulica. Także raczej było tu nieprzyjemnie, ale teraz ta zmiana przynajmniej, nie wiem na jak długo, ale daje takie poczucie przestrzeni. I mam nadzieję, że tak zostanie. Dobrze by było to uwzględnić, pomyśleć o przebudowie tego pasa wzdłuż e, tego ciągu pieszego, ciągu zielonego. No i puścić na przykład ścieżkę między tymi rzędami drzew. E, no przydałoby się. E, mimo że Radom jest mimo wszystko zielony, no to brakuje nam takich przemyślanych ciągów zieleni, szczególnie w Śródmieściu.